Hej, siemanko, tu Miazga16, witam was w kolejnym odcinku z testowania energetyków na kanale. Energetykiem testowanym dzisiaj jest Be Power Football. Ostatnio coś dużo wychodzi tych Be Powerów, całkiem spoko. Tutaj jest niestety zero cukru. Zobaczmy, jak to smakuje. Ciekawy smak. Bardzo słodki ten Be Power jest. Smakuje jakby jakiś owoc. Tylko nie piszę tu niestety w składzie, co to może być. Ciekawy smak. Przyjemny, słodki smak. Ten akurat słodki Be Power mi pasuje. Większość Be Poweru jak była słodka, to takie jakby ktoś wrzucił do... Czekajcie, małe cięcie. Dobrze, więc powracając do tego słodkiego smaku. Jest on fajny. Nie jest jakoś super przesłodzony. Jak piłem jakiegoś Be Powera, pamiętam chyba taki fioletowy był, on był za bardzo przesłodzony, a ten tutaj no nie jest jakoś super słodki. Niby jest zero cukru, ale właśnie jeden z widzów przyczepił się, że recenzowałem jakiegoś energetyka i mówię, że jest bardzo słodki, a tam było zero cukru, ale to, że jest zero cukru, nie znakiem tego, że nie może być słodki, bo są przecież jeszcze jakieś substancje dosładzające, na przykład słodzik jakiś, substancja dosładzająca to jest chyba jeszcze, o, substancje słodzące, acesulfam K, sukraloza, kofeina naturalna. No i to są właśnie substancje dosładzające. Czyli no jest tutaj cukier. To jest gówno prawda, co tu pisze. Jest cukier, są substancje dosładzające, tylko po prostu nie ma zwykłego cukru, ale są jakieś inne gówno słodkie chujstwa, które nam tutaj dosładzają tego energetyka. Że ten acesulfam K. Więc no, jak mówię, właśnie powracając jeszcze do tego słodkiego smaku w tym energetyku, jest on przyjemny, a w tych poprzednich wersjach smakowych Be Powera był on paskudny, no bardzo były przesłodzone te energetyki, a ten akurat mi pasuje. Daję mu notę 6 na 10, nie ma tragedii, jest dobrze, fajny smak. Może być, Be Power spoko, polecam tego Be Powera. Jeżeli lubicie oglądać mnie testowanie energetyków, zostawcie już teraz łapeczkę w górę, subika wraz z dzwoneczkiem, napiszcie fajny komentarz, udostępnijcie ten film znajomym, zapraszam was także na poprzednie filmy, do następnego, na razie, cześć, hej hej. Nie zapomnijcie subskrybować kanału wraz z dzwoneczkiem, także siemanko, tu Miazga16.